Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, mamy weekend. Sobota, jest wieczór. Mm, troszkę słychać ten dziwny pogłos w pomieszczeniu, które nagrywam, no ale postanowiłem dzisiaj nagrać odcinek, który no, naprawdę ma olbrzymie znaczenie dla inwestorów kryptowalutowych. Jak widzicie, nagłówek Grayscale wróży branży Metaverse wycena na poziomie jednego biliona dolarów. Ostatnio coraz głośniej mówi się na temat projektów Metaversa. Mm, pojawia się ogromna ilość mm, projektów kryptowalutowych, które gdzieś utożsamiają się z tym rynkiem, z tym światem, z tym wszystkim, co jest teraz na hypie. Chciałbym troszeczkę szczegółowo Wam opowiedzieć i trochę dodać tu swojego szczyptę tej soli czy pieprzu do tej całej retoryki i do tego całego mm, zamieszania, które się teraz wywołało, bo trwa ono całkiem niedługo, a już ogromne wróży, e, zobaczcie, mm, wyceny, tak? Jeszcze na początku tego roku niewiele ludzi miało pojęcie o tym, czym jest Metaverse lub będzie, e, lub jak będzie działać, nie wspominając o możliwościach ekonomicznych, jakie przyniesie użytkownikom. Jednak odkąd Facebook zmienił nazwę na Meta i ujawnił się, że, no, że nowym jego celem działalności będzie Metaverse, jego użytkownicy zaczęli z większą uwagą przyglądać się zjawisku i analizować jego potencjał. Mówiąc najprościej, Metaverse to połączenie świata rzeczywistego i fizycznego ze światem wirtualnym, w którym jednostki mogą wykonywać czynności podobne do tych, które wykonują w świecie rzeczywistym. Podobnie jak w prawdziwym świecie, użytkownicy nowej wirtualnej rzeczywistości będą mogli posiadać w niej wirtualne dobra, przedmioty, a nawet nieruchomości. Kilka zdań ode mnie tutaj. Słuchajcie, ten świat wirtualny istnieje już od jakiegoś czasu, bo dobrze wiemy i dobrze pamiętamy, jaki był olbrzymi hype na Google V R. I później to wszystko jakoś upadło, nie było dużego zainteresowania. Technologia nie zaczęła się rozwijać w tym kierunku, na, o, o którym wszyscy twórcy gier myśleli. Aczkolwiek no, było to super fantastyczna rzecz. Byłem ostatnio w tamtym roku we Wrocławiu i można było zwiedzać po prostu tą halę we Wrocławiu z tej największej sztycy przedniej, właśnie za pomocą Google V R. Można było być w tej hali, to chyba się nazywała Hala Stulecia, jeżeli dobrze pamiętam, nie chcę tutaj obrazić nikogo z Wrocławia. Super pokazane, super zrobiony program. Później jest panorama, jakby siedząc na tej sztycy widzimy dookoła cały Wrocław. A więc olbrzymie możliwości, jeżeli chodzi o świat wirtualny. Ja wiem, że dzisiaj mówi się o tym, że ludzie mm, będą z tego korzystali w taki sposób, że będą mieli kasyna, działki, wieżowce i tak dalej. To jest mm, po prostu prosty przekaz, moi drodzy.
No nie można inaczej zachęcić ludzi, żeby inwestowali pieniądze, jak nie pokazać im po prostu całej ręki, tak? A więc mówi się o rzeczach po prostu namacalnych, które da się zweryfikować, zobaczyć. A tak naprawdę ten świat rodzi za sobą olbrzymie, olbrzymie możliwości. Naprawdę szeroko rozumie, rozumiejąc to wszystko, to nie jest tylko świat gier, świat zabawy, ale również mm, ta sfera naukowa, sfera mm, podróżnicza i wiele, wiele innych rzeczy, tak? Zwiedzanie muzea i, i tak dalej. To wszystko w tym będzie zbudowane i to wszystko będzie się w tym mieściło, tak? Grayscale twierdzi, że Metaverse może być ponad, warty ponad jeden bilion dolarów. Analitycy Grayscale zdeklarowali, że dzięki możliwościom gospodarczym i ekonomicznym, które oferuje użytkownikom Metaverse, taki poziom wyceny może być możliwy do osiągnięcia w ciągu najbliższych kilku lat. W raporcie zatytułowanym The Metaverse Web trzy zero Virtual Cloud Economies czytamy, że platformy i ekosystemy Metaverse, które zostały zintegrowane z funkcjonalnością tokenów N F T, zdecentralizowanych finansów i wielu innych projektów związanych z kryptowalutami, stworzyły nowe doświadczenia online. Dzisiaj w tym e, filmiku powiem Wam jeszcze o jednym ciekawym e, zjawisku, jakim jest Web trzy, tak? E, I na moim kanale my będziemy poruszali takie ciekawe informacje, taki ciekawy przekaz będzie zawsze. E, ja nikomu tu nie obiecuję i nie obiecywałem nigdy złotych gór mm, i nie będę podawał jak na tacy komuś projektów, bo sam gdybym o nich wiedział, to byłbym mega bogatym człowiekiem i nie poświęcałbym czasu na pewne rzeczy. Na przykład nie chodził do pracy, do której jutro muszę iść na przykład, bo po prostu skupiałbym się tylko i wyłącznie na korzystaniu z życia, tak? Zdaniem autorów raportu liczba użytkowników portfeli opartych o Metaverse wzrosła od początku roku dziesięciokrotnie do około pięćdziesięciu tysięcy aktywnych portfeli. Jeśli ta relatywnie nowa branża będzie kontynuowała swoją obecną tra- trajektorię wzrostu, może w nadchodzących latach z powodzeniem wejść do mainstreamu. W raporcie zwrócono również uwagę na te fakty, na fakt, że dostrzeżony przez inwestorów ogromny potencjał tkwiący w Metaverse zaczyna znajdować odzwierciedlenie w ogromnych wzrostach cen tokenów takich jak chociażby Mana Sand czy Axie. Co więcej, tylko w trzecim kwartale bieżącego roku projekty gamingowe oparte o Metaverse były w stanie pożycz-, pozyskać finansowanie na poziomie ponad jednego miliarda dolarów. Słuchajcie, to co jest dzisiaj mm, i o tym, co dzisiaj możemy przeczytać, to promowanie tych pierwszych projektów z cyklu Metaverse, czyli Mana Sand i Axie jako gra, tak, Play to Earn, która również będzie oparta na właśnie Metaversie. To jest tak jakby porównywać to wszystko do początku świata kryptowalut, tak? Że, że wszystko jest oparte na Bitcoinie, że wszystko jest oparte na pewnych założeniach, fundamentach, takich jak właśnie w metaversie stworzył Sand i De- Decentraland, tak? Następnym artykułem, o który tutaj warto zwrócić uwagę, to zobaczcie, jest artykuł Metaverse, z czym to jeść i co może nam to dać. No, ja powiedziałem już w wczorajszym, wcześniejszych moich filmikach, że jeżeli bierzemy się za cokolwiek, za jakąkolwiek inwestycję, to miejmy mm, to wszystko przeanalizowane, miejmy to wszystko ogarnięte, żebyśmy wiedzieli, w co w ogóle inwestujemy, po co inwestujemy i ile chcemy na tym dokładnie zarobić, tak? To, co dzieje się, gdy fizyczna przestrzeń zostaje zde- zdematerializowana, poznaj siedem podstawowych warstw metaversa, która już odmienia nasze życie. Termin metaverse został ukuty przez amerykańskiego pisarza Neala Stephensona, a, jego, a w jego hicie science fiction Snow Crash z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Ale to, co trzydzieści lat temu było rozległą fikcją, teraz zbliża się do rzeczywistości. Dyrektor generalny Facebooka Mark Zuckerberg ogłosił wizję firmy, aby zjednoczyć społeczności twórców i handel za pośrednictwem wirtualnej rzeczywistości. Naszym nadrzędnym celem we wszystkich tych inicjatywach jest pomoc w ożywieniu metaversu. Czy właściwie jest metaverse? Najlepiej to wyjaśnić jako zbiór światów trzy D, które eksplorujesz jako awatar. Oryginalna wizja Stephensona e, przedstawiała cyfrowy świat trzy D, w którym użytkownicy wchodzili w interakcję we wspólnym środowisku online. Metaverse w Snow Crash, osadzony w następstwie katastrofalnego globalnego krachu gospodarczego, wyłonił jako następcę internetu. Subkultury wyrosły wraz z nowymi hierarchiami społecznymi, a użytkownicy wyrażali swój status poprzez pojawienie się swoich cyfrowo-, cyfrowych awatarów. Słuchajcie, tych filmów odnoszących się do świata wirtualnego mieliśmy, mamy i będziemy mieli ogromnej ilości. No wszystko było zbudowane właśnie poprzez, skupiała się poprzez wirtualną rzeczywistość, tak? Wchodzimy do świata wirtualnego i możemy w nim uczestniczyć i brać udział, tak? Dziś wirtualne światy są formowane i zaludniane właśnie w tym kierunku i już gener- generują poważne pieniądze. Nazwy jak Roblox, Frontin, Frontine to tylko jedne z przykładów. Pojawiło się jednak wiele innych, takich jak Decentraland, Upland, Sandbox. Te metaversy osiągają szczyty w czasie, gdy sama rzeczywistość wydaje się dystopijna, a nad naszym codziennym życiem wisi globalna pandemia, zmiany klimatyczne i niepewność ekonomiczna. W szczególności pandemia sprawiła, że wielu z nas uciekło od rzeczywistości do światów online. Przestrzenie te okazały się miejscem, w którym ludzka kreatywność może rozkwitać w czasach kryzysu. Hmm, powiem Wam, że może niektórzy nie doświadczają tego wszystkiego, tego zamknięcia, tego świata metaversa, tego świata wirtualnego, bo jesteśmy wolnymi ludźmi, możemy wyjść kiedy chcemy, możemy robić co chcemy i tak dalej. Ale są państwa na świecie, w których to wszystko jest ograniczone, tak? Nie będę tu wymieniał najróżniejszych tych państw, bo jest ich naprawdę sporo, gdzie ludzie są po prostu zniewoleni. Dla nich taka technologia, która pozwalałaby e, uczestniczyć w takim świecie, to ogromny skok cywilizacyjny, moi drodzy.
Mm, I patrząc przez to, przez pryzmat różnych tych etapów, tak, to już to, co ja powiedziałem, czy to będzie gra, czy to będzie ziemia, którą będzie można uprawiać, czy różne inne rzeczy, to naprawdę jest przyszłość nie do ogarnięcia jak na razie i dzisiaj. W rzeczywistości doświadczamy obecnej eksplozji platform równolegle do boomu dotcomów, podczas gdy wiele z tych raczkujących światów cyfrowych staje się tym, czym Ask Jeeves było dla Google. Może się okazać, że kilka z nich dorówna skali zasięgowi gigante, giganta technologicznego, a nawet go przekroczy. Ponieważ Metaverse wprowadza nowy wymiar do internetu, marki i firmy będą musiały rozważyć swoją obecną i przyszłą w nim rolę. Niektóre z nich już wytyczają drogę i tworzą w tym procesie nowy gatunek marketingu Direct to Avatar, czyli D dwa A. Gucci sprzedał wirtualną torbę drożej niż prawdziwą w Roblox. Nie opuściło wir- Nike upuściło wirtualne Jordany w, w Frontnit, Frontline. Coca-Cola wprowadziła swoje linie dla awatarów Decentraland, a Sotheby ma galerię sztuki, po której twój awatar może spacerować w wolnym czasie. To, co ja powiedziałem, to co jest tu wymienione, to firmy, które widzą już ten swój potencjał, moi drodzy. To jest tak jak sprzedawanie reklam na stadionach, tak? To jest tak jak jest na przykład Super Bowl w Stanach Zjednoczonych. Jeden mecz, który skupia wszystko, co najważniejsze w czasie roku. Tak samo Metaverse. Metaverse będzie trwał zawsze. O każdej porze dnia i nocy będziemy mogli podróżować w świecie wirtualnym, moi drodzy. Mało tego, my nie będziemy musieli nigdzie eksplorować, w sensie takim, że nie będziemy musieli się ruszać z domu, żebyśmy mogli zwiedzić najróżniejsze odległe zakątki Ziemi. Ktoś powie, że to nie jest to samo, co pojechać i zobaczyć na żywo. Oczywiście nie jest to, ale jeżeli zasób albo mm, strona finansowa nie pozwala na to, a będzie można to zrobić za pomocą e, na przykład świata wirtualnego, to moi drodzy, na pewno będzie chętnych niemało, tak? E, mamy e, D dwa I jest doładowany przez technologię blockchain i boom cyfrowej własności za pośrednictwem N F T. Tokeny e, niewymienialne już robią furorę w sztuce i grach. W ciągu pierwszych trzydziestu dni tego roku w grze Axie Infinity sprzedane zostały tokeny za ponad sto dziewięćdziesiąt jeden milionów dolarów. Ten rodzaj wzrostu sprawia, że obecnie panują trendy, panujące trendy są trudne do zignorowania. W tym procesie blockchain i kryptowaluty zaczynają coraz mniej przypominać zewnętrzną technologię. Nadal istnieją duże bariery do pokonania. Jedną z nich jest U X, a drugą wpływ dobycia na środowisko. I <clears throat> moi drodzy, tu jest jeszcze wiele, wiele, wiele różnych mm, rzeczy. Ja tam ten artykuł na moim Discordzie, tam w linki z internetu.
Będziemy mieli tutaj, zobaczcie, jak zbudowana jest Metaverse, czyli mamy warstwa pierwsza, później mamy warstwę drugą, tak, warstwę trzecią, warstwę czwartą i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym tu siedzieć godzinę i opowiadać różne rzeczy. Kto będzie chciał i kto jest zainteresowany rzeczywiście tematem i widzi w tym potencjał, będzie mógł to sobie przeczytać na moim Discordzie, tak? Również powstaje nowa grupa, moi drodzy, na Discordzie. Gildia fanów Crypto World, czyli ludzie, którzy są aktywni, którzy chcą aktywnie uczestniczyć w nowej inwest- w nowym podłożu inwestycyjnym, czyli wspólnie kreujemy pewną wizję, tak? Pewne wyszukiwanie projektów, dzielenie się uwagi, komentarze i tak dalej. Aktywnie uczestniczymy w tej grupie w projekty, które zauważamy, które przetwarzamy i w które wchodzimy i kupujemy, tak? To chętnie zapraszam do mnie na priv. Oczywiście, bo powiem tu od razu, że nie ma tak, żeby ktoś przyszedł, tylko sobie czytał, siedział i brał z tego korzyści, tak? Jeżeli ktoś jest nieaktywny, nie będzie się udzielał, po prostu robi wypad z tej grupy i tyle. Nie po to robię taką grupę, żeby ona skupiała tylko takich, co chcą korzystać, a nie tacy, takich, co dają. Każdego zapraszam chętnie, bo naprawdę rodzi się coś nowego, coś, co może przynieść naprawdę olbrzymi potencjał, jeżeli chodzi o e, projekty, które pojawiają się na rynku i będą przez nas analizowane i będziemy w nie wchodzili. Ostatnim artykułem, który, o którym chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, no to jest, zobaczcie, Web trzy, tajemnica e, króliczej nory. Słuchajcie, żeby mógł istnieć w ogóle <clears throat> Metaverse i cały w ogóle ten świat e, blockchaina w tym nowym wymiarze, potrzebna jest wynalazek stulecia Web trzy zero. Mówi o tym, jak pieniądze i władza będą płynąć w internecie. Szum wokół Web trzy jest prawdziwym, prawdziwy. Facebook zmienia nazwę na Meta, Ethereum zalicza kolejne rekordy ceny branżą interesują się coraz więcej inwestorów venture capital i ludzi biznesu. Spójrzmy, określmy w skrócie, czym mamy aktualnie do czynienia i skąd się to wzięło. No i tu mamy ewolucję pierwszego weba, tak, czyli rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty i dwa tysiące piąty, tylko do odczytu. Później mamy Web dwa, który <clears throat> obowiązuje teraz, odczyt i zapis. Również ten artykuł dom w Discordzie i teraz to, co jest Web trzy. Odczyt, zapis i zapis, zapisy własne, tak. <clears throat> I e, mówiąc krótko, moi drodzy, jest to technologia, zobaczcie, kluczowe koncepcje Web trzy. Web trzy jest w swojej istocie serią A P I o otwartym kodzie źródłowym, który każdy może wykorzystać do budowania w zgodzie ze, ze wspólnie uzgodnionym zestawem reguł. Kluczowym potencjał, który przejawiają się w tym zakresie, to łańcuch bloków, zdecentralizowana globalna sieć komputerowa. Każdy ma do niej dostęp przez cały czas, a wszystkie transakcje są transparentne i otwarte.
Otwarcie rozgłaszane w sieci. Większość dzisiejszych aplikacji Web trzy opiera się na blockchainie Ethereum. Ale wszystkie blockchainy, które powstają, będą również korzystały z Web trzy. Smart kontrakty, programy, kod na blockchainie do autoryzacji wykonywania założeń danej umowy, tak aby wszyscy uczestnicy, uczestnicy byli pewni, że w przypadku osiągnięcia założonego celu spełniane zostaną zaszyte w niej przesłanki bez opóźnienia i konieczności udziału zewnętrznych arbitrów stron trzecich. Tokeny, napędzę, narzędzie do przenoszenia wartości i mocy Web trzy. Dzięki tokenom można przekazywać użytkownikom i konstruktorom, a nie tylko scentralizowanym firmom. W przeciwieństwie do innych form pieniędzy są one z klucza cyfrowe i programowalne. Tokeny mogą przybrać kształt. I tu mamy tokeny niewymienialne, N F T, tokeny wymienialne i mamy jeszcze zmianę kierunku przypływu z platform na twórców i użytkowników. To również możecie sobie wszystko przeczytać, pokazane jest i, i, i tak dalej. To nadal bardzo wczesny etap. I tu jest na koniec, to jest nawet pierwsza runda. To jak hymn, który grają zanim rozpocznie się mecz. Nigdy wcześniej nie widziałem tak wielu bardzo inteligentnych, ambitnych, zdolnych ludzi, którzy porzucają swoje dotychczasowe, w wielu przypadkach naprawdę atrakcyjne zajęcia, aby poświęcić swój czas właśnie na to. Tim Ferriss. Powiem Wam, <clears throat> że to, co było na samym początku, czyli ta spekulacja, która powstała na kryptowalutach, zaczyna przeradzać się w to, co ja powiedziałem i mówiłem Wam już dawno temu, że powstaje użyteczność tego wszystkiego, tak? Że idzie to wszystko w kierunku, w którym będzie w stu procentach wykorzystywane, tak? To nie jest tak, że mm, dzisiaj mówi się o Bitcoinie tylko i wyłącznie, to jest przestarzałe i do niczego niepotrzebne, moi drodzy, tak naprawdę. Ja wiem, że to brzmi okropnie i obrzydliwie dla niektórych, ale e, Bitcoin po prostu jest tylko ideą, jest pewnym e, tylko założeniem i pewną nazwą, tak, która jest od początku kryptowalut, jest ojcem kryptowalut, ale niczym więcej, moi drodzy. No można powiedzieć, że w Salwadorze jest, odbywa się za, za jego pomocą płatność, ale jeżeli przeczytamy o innych kryptowalutach, nawet o memowym Shibie, który wprowadza swój coin do różnych mm, korporacji, takie jak McDonald's na przykład, czy tam jeszcze do innych, jeszcze do innych, teraz się mówi, że płatności będą też Shibą i tak dalej, to moi drodzy, <clears throat> naprawdę to nie jest sztuką stworzyć token, który będzie e, po prostu służył e, jako płatność, tak? Sztuką jest akceptacja i wdrożenie go w ten cały system, tak? E, zbudowanie tej całej sieci, żeby ona mogła funkcjonować, była, bądź być bezpieczna, e, skalowalna i, i tania, tak? I to jest główny fundament tego wszystkiego. I Bitcoin jest wolny, stary i tak dalej. Nie da się tego wszystkiego przebudować w taki sposób. Są jakieś tam e, projekty, które wzmacniają jego strukturę, które nakładają jakieś warstwy, żeby to wszystko funkcjonowało, ale to nie jest to, moi drodzy. I właśnie takim rynkiem, który skupia się na tym, który będzie wszystko wykorzystywał, ten Web trzy, Tą nową wirtualną rzeczywistość jest Metaverse i chciałbym, żebyście spojrzeli właśnie w tym kierunku, żebyście zwrócili uwagę nie na wszystko to, co się pokazuje na rynku, bo to tak naprawdę to są niektóre gówna i to tak jak kryptowaluty, to spojrzymy, to dziewięćdziesiąt procent to naciąganie i opowiadanie jakichś bzdur, bajek i czegoś, co w ogóle nie miałoby sensu, gdyby to naprawdę od razu było zweryfikowane poprzez wyłożenie pieniędzy inwestorów, tak? A nie wyłożenie, znaczy inwestorów, tych, którzy to wdrażają, tak? A nie pieniędzy ludzi, którzy w to inwestują, tak? I mam nadzieję, że właśnie Metaverse właśnie teraz na samym początku jest taki sam, tak? Że powstaje wiele projektów, które są naprawdę tylko i wyłącznie po to stworzone, żeby zgarnąć z rynku jakiś profit i, i to wszystko. Ale są projekty, które już mają swoją markę, swój świat, no mówię, to jest Sand, to jest mm, Mana, czyli Decentraland, które zbudowały przez ileś lat to, co teraz sprzedają i zgarniają olbrzymi potencjał. Próbuję im dorównać wiele innych projektów. Mam nadzieję, że takie projekty będą powstawały, ale nie z myślą tylko i wyłącznie o wydaniu kijowej gry i zbieraniu z rynku profitów, tylko naprawdę noszące, wnoszące coś, co jest wartościowe i dające naprawdę przez wiele lat zaangażowanie społeczności właśnie w ten dany projekt. I takich projektów nie jest, nie, taki projekt nie jest prosto znaleźć, moi drodzy, bo w tym gąszczu tego wszystkiego trzeba wysłupać to, co na samym początku wydaje się bardzo trudne, czyli ten potencjał, tak? To, że to się będzie rozbudowało, to, że to będzie funkcjonowało. Bo ja już powiedziałem, Metaverse to jest jedno, a projekt, który będzie na tym zbudowany, potrzebuje dużej otoczki, w sensie nie tylko społeczności, ale również różnych rzeczy, które wspomagają działania tego projektu w tym świecie. <clears throat> Nie da się jednym projektem załatwić wszystko jedną nazwą. To musi być bezpieczeństwo, to musi być skalowalność, to muszą być tokeny, to musi być przepływ, to muszą być e, tokeny wymienialne, niewymienialne i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko ogromna, ogromna praca wielu zespołów, żeby to wszystko stworzyć i żeby to funkcjonowało, moi drodzy. Bo w Decentralandzie na razie jest to wszystko sprzedawane i są miejsca wykupione, ale to jeszcze wszystko nie jest tak do końca zamknięte. I myślę, że właśnie tu powinniśmy teraz spojrzeć. Jest ten trend, warto nim się zainteresować i wa- warto spojrzeć w tym kierunku. A jakie rzeczy przyniesie nam przyszły rok, zobaczymy już niedługo pewnie. Bo zobaczcie, Metaverse na początku roku. Zobaczymy, co przyniesie dwa tysiące dwudziesty rok. Trzeba być otwarty na każdą inicjatywę, która pojawia się w świecie kryptowalut, która ma rzeczywiście znaczącą rolę w przyszłości. Tak? Być tam i nie spóźnić się po prostu e, na pewne rzeczy, które już się pojawiają. Tyle przy sobocie. Życzę miłego weekendu. Trzymajcie się. Cześć.